Kolejny poniedziałek, a więc kolejny typowy dzień z życia influencerki. Wstałam jakoś o dziewiątej, sorry za moje rozwalone włosy, ale jeszcze nie wstałam z łóżka prawie, bo wzięłam się za montowanie filmu, a jest jedenasta trzydzieści osiem, a ja mam zmontowane dopiero cztery minuty. Także jak myślicie, że montowanie vloga jest łatwe, to nie jest. Taki TikTok na przykład ostatecznie trwa, nie wiem, trzydzieści sekund, maks minutę, a ja potrafię TikToka montować pół godziny, także wyobraźcie sobie, ile zajmuje montaż takiego dziesięcio- czy kilkunastominutowego filmu. No ale zeszłam sobie na dół zrobić śniadanie i z cateringu dzisiaj miałam takie bajgle z serkiem śmietankowym, karmelizowaną cebulką i pomidorkami sherry. Smaczne. Widzimy się kilka godzin później. Ja wciąż montuję. Przyniosłam sobie fit ciastko. To jest ciasto z frużeliną malinową i czekoladowym kremem. Ja już mam dość. Nagrywanie filmu z dwóch dni i montowanie tego jednego dnia to jednak nie był najlepszy pomysł, ale worth it. Moim zdaniem wyszło fajnie. Siedzę od dziesiątej, jest prawie piętnasta, mnie już tak oczy bolą, że zaraz mi chyba wypłyną. I jestem na piętnastej minucie i nie widzę tego, nie widzę końca. Zróbmy sobie małą przerwę, żeby serio, chociaż mi te oczy wypoczęły i przetestujmy sobie to ciasto. Ej, wygląda ładnie. Patrzcie, wygląda mega ładnie. Mam nadzieję, że to było widać. Dobra, ta czekolada taka gorzka, ale jest git. Skończyłam! <coughs> Aż się pochorowałam z tego montowania. Jest piętnasta czterdzieści siedem i zdążyłam to zmontować, żeby wstawić to w miarę ludzkiej godzinie. Problem jest jeden. To się nie chce pobrać. Kliknęłam pobieranie i nie szło. Chwila. No dobra, to pod ciebie podjadę. Elo. Dobra. Jedziemy po Esi. Jak ją odbierzemy, to pewnie nie będzie miała nic przeciwko, żeby jechać do Action, z racji, że to jeden z jej ulubionych sklepów. A ja wciąż poluję na te rajstopy ocieplane. Także jedziemy po Esi, a potem do Action po rajstopy. Ogólnie Esi, bo odebrałam Esi, możesz się pokazać.
Hejka.
<laughs> Odebrałam Esi i e, myślę, że jak już wyjechałam z domu, to byśmy coś zrobiły, więc moim propozycją jest pojechać tam koło Urwisa, zobaczyć dla Darii jakieś Lego. Co ty na to?
O.
Esi kupiła białkowe chipsy, masz je tu?
Nie mam po co.
To w domu pokażemy. Ogólnie Daria zachciała klocki Lego na gwiazdkę i stwierdziła, że ona nie chce takich dla dorosłych jakichś e, kwiatków, tylko że ona Esi się pospieszyła i poszła już do sklepu. I stwierdziła, że ona chce takie, cytując, dla dzieciorów. Także idziemy szukać Lego dla dzieciorów. Tutaj spędziłam każde urodzinki w moim dzieciństwie.
Zawsze wydawało się to większe.
Szkoda, że kupiłyśmy Darii już wcześniej jakiś prezent, bo wtedy mogłybyśmy znacznie fancy coś bardziej y, kupić, ale i tak, tak do pięciu dych są takie fajne zestawy. Właśnie to widziałam na necie, a teraz widzę, że jest na żywo i to jest zestaw Bubble Tea, więc myślę, że on jest wystarczająco dla dzieciorów, dla ziuty.
No, jest, jest super.
Daria mówiła, że jakby były jakieś zwierzątka, to w ogóle by się popłakała, więc tu jest piesek, także to też ma potencjał. O, taki z pizzą. Matko, jakbym była dzieckiem, a miała tyle pieniędzy co teraz, to bym kupiła to wszystko.
Wszystko.
Esi przepadła.
Ej, mu się głowa dusza.
Znalazła półkę z Marvelem. Esi, pokaż swoje ulubione eksponaty.
Spiderman. Innego Spidermana.
To jest jakiś taki glutowaty.
Który jest taki do, rozciągający się.
Esi w swoim świecie. Następnym razem przed vlogmasem nie szukam na necie, tylko przychodzę tutaj. To jest kalendarz adwentowy z klocków, ale jaki słodki. Ten zdecydowanie jest super. Ja też go widziałam w internecie i tu jest więcej trochę budowania, bo jest z wiewiórasem i z wodospadem i w ogóle, więc ten też jest fajny. Lego ciastkarnia i w ogóle babka na wózku. Nie wiedziałam, wiedziałam, że Barbie na wózku powstała, ale nie wiedziałam, że Lego Friends też. Esi, czy to jest świat twoich marzeń?
Patrz, ej, to jest Ziuta i Kamil.
Daria i Kamil? Ej, bez kitu. I są razem pieskomaniakami. Naprawdę z Esi przepadłyśmy i to już jest mocny stan i już rozważamy dwa razy większy budżet niż miałyśmy na początku i autentycznie same sobie chcemy kupić teraz Lego też.
Mm.
Esi się zaraz poryczy, bo zobaczyła kanapkownię z kotkiem. Nie wierzę. Ej, serio, i to jest bezdomny kotek.
Bezdomny kotek i patrz, i tu zajeżdżasz deską kotek cię wita, głaszczesz kotka i dostajesz żarcie, no.
Żeruje na śmierć. Matko, my każdy zestaw z Esi, patrz to, patrz to, patrz to, po prostu każdy byśmy kupiły autentycznie.
Ja chcę być dzieckiem.
Ja też chcę być dzieckiem. Ja nie myślałam, że to będzie aż takie emocjonujące wydarzenie, to kupowanie klocków. Tam jest ten plac zabaw, na którym się dzieci bawią i one tam włażą. I to jest przezroczyste, a to jest ten sklep zabawek. I jak jakaś mama odstawiała dziecko na urodziny, to zawsze się patrzyło, czy wychodzi z budynku, czy idzie do tego sklepu i się wołało tę osobę i była szansa, że ta mama kupi prezent jakiś temu dziecku w tym sklepie. I to jest ogólnie mega taktyczne położenie sklepu z zabawkami.
Czemu tu jest tyle z jedzeniem? <laughs> Ja kocham jeść.
Wiem, Esi, ja ci to już pokazywałam, ale to jest wszystko wspaniałe, ale musimy się zdecydować na jeden.
Nie no.
Niestety dla ciebie mam już prezent i nie mogę ci tu kupić kolejnego zestawu.
Nie możesz, na pewno.
Nie. Patrz, możesz być frizem z kołem fortuny. Matko, skatepark. No nie, nie, to jest za dużo dla mnie. Zjazd food trucków. No to byłoby to, ale to już jest cenowa przesada, Esi.
No.
Powiem wam, że ja jak byłam dzieckiem, to myślałam, że taki sklep to jest raj dla dzieci. Ale to jest raj dla wszystkich.
Dla wszystkich.
Ja się czuję tu jak w niebie.
Ja nie chcę do domu. Ja chcę tu zostać.
Ja też, ja też. Matko, patrzcie, to jest dom influencera, tu jest taka lampa okrągła, jak ja mam do vlogowania. To jest dom influ. Ja to chcę.
I kotek.
I ten kot jaki śmieszny.
Słuchajcie, kochani, jest misja. Jest misja. Już biorę twoją torebkę, bo...
Ej, ale ja nie mogę z tym światłem jechać.
No dobra, już ci zaraz zgaszę, tylko opowiem, jaka jest misja. Jest misja, bo wróciłyśmy do domu. <laughs> Jutro Esi urodziny, a mama wciąż nie ma prezentu, ale to nawet lepiej się składa, bo Esi mi właśnie wyśpiewała wszystkie swoje wymarzone zestawy. Także jedziemy Esi kupić jej wymarzony prezent. Mamy nadzieję, że Esi się nie spodziewa, bo wcisnęłyśmy jej kit, że jedziemy do Bricomarché po jakieś lampki. To słaby blef, ale trzeba było wymyślić coś na szybko, no bo czas nas goni, jakby nie patrzeć. Mamy nadzieję, że Esi to kupiła. Ogólnie mama nie jest sto procent pewna nadal co do zakupu Lego, więc kupiłyśmy tańszy zestaw, ale mama stwierdziła, że dokupi coś jeszcze, a nie, że zainwestuje milion monet w dojechany zestaw.
To gdzie mam jechać, do kupca?
Do kupca. Jedziemy do kupca znaleźć Esi jakiś ładny ciuszek do zestawu z Lego kanapkownią. No, te dwie rzeczy fajne nawet. Chyba nie ma, ale to ona nie, bo ona zawsze się wkurza, że ma urodziny w grudniu i wszyscy jej świąteczne prezenty kupują.
Ale to pod choinkę, nie teraz.
Aha.
Bo pod choinkę też dla niej nic nie mam.
<laughs> Esi nie ma, więc muszę być modelką. Ale tutaj znalazłam taki płaszcz i wydaje mi się, że to byłby świetny pomysł dla Esi, bo ona się za takim płaszczem ogląda od roku albo i dłużej. Teraz jest na promocji za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc to jest czysty deal moim zdaniem. Jeszcze możemy popatrzeć, ale moim zdaniem ten płaszcz to jest świetny pomysł, bo ona naprawdę chodzi i szuka cały czas czarnego płaszczu.
Nie. I będzie w nim chodziła, on jest teraz za lekki.
A dobrze, że mnie masz, mama, że może taką kurtkę jej kupić. Mama ma identyczną kurtkę. <laughs> Widać, że w jej guście. Płaszcz zakupiony, świetny zakup, mówię wam, to jest tak spersonalizowane. To będzie najlepszy prezent, jaki ona od ciebie dostanie, mama, w życiu. No, pasują do ciebie diamenty, mama, ewidentnie przyciągasz.
Diamenty, błyszczy się tak samo.
Szukamy teraz dla mamy stylówki na Sylwka. Mama, mam trening za godzinę. Musimy jechać. Esi kupiła jakieś proteinowe chipsy, ale okazuje się, że to nie są chipsy, tylko jakieś kukurydziane snaki. Ile mają gramów białka, mówiłaś?
Yy, siedem przecinek sześć.
Okej. To są takie te, mm, jak wafle kukurydziane.
Chips.
Szczerze, to smakuje jak robaki.
Na mnie dobre.
Wróciłam do domu, a ten film się nie pobrał. Dzisiaj miał wlecieć vlogmas, a tak już dwa dni przestoju przez to. Ja się zapłaczę. Montowałam go wiecie ile? Sześć godzin.
A czemu nie możesz go wrzucić?
Bo nie mogę go pobrać.
A czemu nie możesz się pobrać?
A tu w ogóle masz pobraty.
Nie wiem, nie wczytuję się w ogóle.
No to może masz za mało pamięci.
Nie, ale w ogóle nawet nie mogę w niego wejść. Jeszcze nie mogę nawet chwilę nad tym posiedzieć, pokminić, bo już musimy jechać na trening. Właśnie z Kui. Wstajemy i jedziemy.
Esi ma jutro urodziny. No i mam już raczej wszystko kupione. Jak czegoś jeszcze nie mam, to jutro dokupię, ale teraz musimy skompletować dla niej ten prezent do kupy. Myślę, że idealnym opakowaniem będzie siatka z Violetty. Mam problem, bo mam dla Esi kupiony już prezent i na gwiazdkę, i na urodziny. I w sumie to te prezenty są takie zmiksowane, mam po prostu dużo rzeczy i nie wiem, co dokładnie dać na którą z tych okazji, także zaraz to przekminię i w sumie Wam pokażę. Mamy tak, pierwsze to Funko Pop, bo Esi jest giga Funko Marvela i giga Funko, Funko Popów. Pianusie, które na pewno chciałabym jej dorzucić, bo Esi kocha słodycze i idealnie się to wszystko komponuje. Takie ciasteczka, dwa opakowanka, czekoladowy hajs. To jeszcze kupiłam, bo w sumie też Esi mi kazała, ale znowu ja bym jej to kupiła, po prostu ona to zdążyła powiedzieć, że chce wcześniej niż ja jej zdążyłam dokupić. To jest taka oto śniadaniówka z Spider-Manem. Wszystko to spakujemy w siatę Violetty i wymarzony prezent Esi gotowy. Wszystko już zrobiłam, już miałam iść spać i mi się przypomniało, że nie otworzyłam dzisiaj kalendarzy. Only Bio, odżywka, ale ta jest o zapachu tego Pawełka. I nie wiem, ale ta przed chwilą ją właśnie sobie nakładałam i ona naprawdę tak daje alkoholem, że ja nie jestem w stanie tego w ogóle wąchać. Dalej Kinder, chociaż umyłam już zęby, także zjem to sobie jutro. Chocobons. Revolution już nawet nie wyciągam, bo już widzę to pudełko, bo i tak mi się wszystkie <laughs> rozsypały. Ale to okienko jest gigantyczne, także sprawdźmy, co to. Uuu! Paletka róży, ale jaka piękna! Jakie tu są wytłoczenia w ogóle. Dalej Action. Okej, dzisiaj w Action mamy takie kryształki do make-upu i w sumie ostatnio bardzo mało z takich korzystałam, ale kiedyś no, było to dosyć częste, a te są takie samoprzylepne, mi się wydaje, no bo są przyklejone na te, na tę folijkę, także możliwe, że nie będę nawet potrzebować kleju do rzęs, żeby je przymocować, także w sumie fajne. No i Andziaks, tu w ogóle ta choinka już jest mocno styrana. Jest pierniczek różowy, ale ta jedna ręka jest czerwona. To jest taki może różany? Pink peony, ja... Dobra, różowa peo, peonia, pegonia, nie wiem jak się mówi, i jaśmin. No to w sumie ma to sens, ale prawie zgadłam, że różany. Też kwiaty. A, no i już wyłączyłam nagrywanie, a jeszcze N Y X przecież. Coś takiego. Star Stamp. To znaczy, że to będzie stempelek w kształcie gwiazdki. No way. Stempelek z końcówką w kształcie gwiazdki. Testuję to, bo nie wytrzymam. No i po serii takich przyjemnych okienek to ja mogę iść spać.